Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach będziemy mówić o wartości bezwzględnej. Zobaczymy, co to jest i zdobędziemy takie podstawowe informacje. Natomiast równania z wartością bezwzględną będą rozwiązywane w innej lekcji, którą Wam podlinkuję w opisie. Także zaczynamy. Co to jest wartość bezwzględna? Możemy powiedzieć, że wartość bezwzględna jest to inaczej odległość liczby na osi od liczby 0. Czyli jeśli mamy tutaj naszą czwórkę albo nasze minus 5, zaznaczmy je sobie na osi, tutaj właśnie mamy zaznaczone 4 i minus 5, to tak jak mówi definicja, jest to odległość na osi od punktu 0, ta odległość, czyli wartość bezwzględna z 4 to jest 4, a wartość bezwzględna z minus 5 to jest 5. Bo odległość oczywiście nie podajemy w liczbach ujemnych. Odległość jest wartością dodatnią. Czyli jeśli mamy zaznaczoną jakąś liczbę, tutaj spójrzcie na prawą stronę, czwórkę w takich nawiasach prostych, albo no tam no niech będzie ta minus piątka, albo minus piątkę w tych nawiasach prostych, to jeśli chcemy opuścić ten nawias, to musimy liczbę, wartość w środku w tym nawiasie opuścić ze znakiem dodatnim. Liczba ta będzie zawsze dodatnia, no albo będzie zerem, jeśli w wartości bezwzględnej będzie 0. Ale czasami mamy na przykład jakieś pierwiastki w tych wartościach i jak wtedy je opuścić? Zobaczmy. Tutaj mamy pierwszy przykład. Pierwiastek z 3 odjąć 1 druga. Musimy po prostu określić, czy ta liczba jest dodatnia, czy ujemna. Pierwiastek z 3, tak w przybliżeniu to jest 1,7. No wcale tutaj nie musimy w tym przykładzie znać dobrej wartości, tak tylko mniej więcej. To jest 1,7. I jak odejmiemy od tego 1 druga, no to ciągle nam zostanie więcej niż 1. W związku z tym wartość tej liczby w tej wartości bezwzględnej jest dodatnia. Czyli jeśli jest dodatnia, to opuszczamy ją z niezmienionym znakiem. Czyli jak? A po prostu opuszczamy sobie wartość, bo powiedzmy, że polecenie jest opuść wartość bezwzględną.
O, czyli opuszczamy nawiasy i piszemy tak, jak jest napisane. Teraz spójrzmy na drugi przykład. Tutaj już musimy troszeczkę policzyć. To nasze 1 i 7 to jest trochę więcej niż to 1 i 7. <clears throat> Ale tak, pomnóżmy. 4 odjąć 3, to już pomnożymy sobie 3 razy 1 i 7 to jest no, 5, 5 i 1. 5 i 1 to tak mniej więcej. Może z boku to sobie napiszemy. Czyli 4 odjąć 5 i 1. No to mamy tutaj minus 1 i 1 druga. Nie musimy liczyć dokładnie, ile to jest, tylko żeby wiedzieć, czy wyjdzie liczba ujemna, czy dodatnia. No wiadomo, że liczba z minusem jest większa, czyli wyjdzie nam wynik ujemny. Jeśli wychodzi nam wynik ujemny, to zmieniamy znaki, czyli musimy ten minus opuścić. I w takich przypadkach minus opuszczamy, przy trójce go opuścimy, a przy czwórce go dopiszemy. W związku z tym ja po prostu zmienię kolejność. O, coś takiego. Czyli jeśli liczba wartości bezwzględnej, <clears throat> przepraszam, jest ujemna, wtedy opuszczamy nawias wartości, zmieniając znaki. No i kolejny przykład. Tutaj tak samo pierwiastek z 3 to jest tak mniej więcej 1,7, odjąć 4, czyli liczba wychodzi nam ujemna, czyli opuszczamy wartość ze zmienionym znakiem. Spójrzmy tutaj. Tutaj mamy po prostu taki przykład, czyli co? Wartość bezwzględna z 7,5, no to jest 7,5, bo najpierw, żeby zrobić to działanie, to musimy opuścić wartość bezwzględną. Minus spisujemy, bo on sobie jest, a tutaj w tej drugiej wartości mamy ten minus. Jeśli opuścimy wartość, no to już tego minusa nie będzie. Czyli wyjdzie nam 0. No i tutaj 2 i 1 trzecia, bo jest wartość dodatnia, no to normalnie po prostu opuszczamy nawias, a tutaj opuszczamy nawias bez minusa.
Tak, najpierw tutaj też opuśćmy sobie nawiasy od wartości bezwzględnej, czyli pierwszy nawias opuszczamy bez minusa, drugi nawias też bez minusa. Tam jest 1, 1 i 1 druga. Odjąć 3 czwarte. Dobrze. Czyli z tego nam się zrobi 2, jak dodamy. Odjąć 3 czwarte, czyli to jest 1 i 1 czwarta. Kolejny przykład. Tu mamy pierwiastek z 5 i zobaczcie, że ten minus sobie jest, to ten minus musimy napisać. I teraz ważna jest to rzecz, bo mamy w nawiasie dwie liczby. I ten minus przed nawiasem, on dotyczy i jednej, i drugiej liczby. Czyli najpierw wyprowadzamy liczbę z nawiasu od wartości bezwzględnej, czyli tak, pierwiastek z 5, to nie musimy wiedzieć, ile jest, ale po prostu dobrze nam wiedzieć, że żeby z tego pierwiastka wyszło 3, żeby chociaż było 0, no to musi być dziewiątka. Czyli pierwiastek z 5 jest mniejszy niż 3. Czyli jak go odejmiemy, no to będzie liczba dodatnia. Nie wiem, czy nadążacie. Jeszcze tutaj raz powtórzę. Pierwiastek tutaj. Pierwiastek z 5 to jest mniej niż 3, bo żeby... Patrzę tutaj na tą liczbę, czy to jest mniej, czy więcej. Dlatego, że żeby był pierwiastek z 3, to musi być 9. A jak jest 5, czyli pierwiastek z 5 to jest mniej niż 3. I jak od 3 odejmiemy mniej niż 3, to wychodzi liczba dodatnia. Dlatego opuszczam znak wartości bezwzględnej bez zmiany znaku. Ale musimy ten znak zmienić ze względu na ten minus, który jest przed nawiasem. Czyli ja wymnażam każdą liczbę, która jest w nawiasie, przez minus. No i co nam tutaj ostatecznie wyjdzie? Pierwiastki sobie dodamy, czyli jest 2 pierwiastki z 5 minus 3. Spójrzmy na kolejny przykład.
Mamy tak. Co tutaj mamy? Musimy wiedzieć, że pierwiastki i kwadraty nam się po prostu redukują. Czyli wyprowadzamy tutaj z nawiasu samą wartość pierwiastka, znaczy samą, tak, to wszystko, co jest pod pierwiastkiem, ale musimy też zobaczyć, czy to jest dodatnie, czy ujemne pod tym pierwiastkiem. Czyli wychodzi nam liczba ujemna, bo pierwiastek, bo podobnie jak w poprzednim przykładzie, pierwiastek z 6 jest mniejszy od 3, bo jakby tu była dziewiątka, to by było 3. Czyli pierwiastek z 6, czyli liczba mniejsza od 3, odjąć 3, to wychodzi nam liczba ujemna, czyli opuszczamy w takim wypadku nawiasy wszelkie, wyciągamy pierwiastek dodatni, czyli musimy pozamieniać znaki, bo my wyciągamy pierwiastek dodatni. O, czyli tak wygląda nasze działanie. Tutaj podobnie, pierwiastek z kwadratem nam się zredukuje, ale musimy zobaczyć, czy ta liczba jest dodatnia, czy ujemna. Pierwiastek z 3 to jest tak w przybliżeniu 1,7, razy 3 to będzie więcej niż 3 i odjąć 3, czyli wyjdzie liczba dodatnia. Więcej niż 3, odjąć 3, wychodzi liczba dodatnia, czyli wyciągamy tą wartość pierwiastka bez zmiany znaków. O, dobrze. Takie zadanko jeszcze mamy tu na zakończenie chyba tak. Zadanie. Dla x równego minus 3,5 oblicz wartość wyrażenia. Co to znaczy? Podstawiamy po prostu pod x tą wartość minus 3,5. No to podstawmy. Tu mamy dwa razy wartość bezwzględną, a zapomniało mi się minusa napisać. 3,5 minus 3 i jeszcze minus 1 druga. Ale zobaczmy, ile to będzie. A może pod spodem.
Minus 3,5, minus 3, minus 1 druga. Czyli co? Najpierw zamieniamy tutaj, opuszczamy tą jedną wartość, czyli ze znakiem, czyli na plusie ta liczba będzie, czyli może być bez znaku. Teraz robimy to działanie i opuszczamy. Tutaj wyjdzie nam 1 druga. No, możemy zapisać w postaci ułamka takiego. Czyli 1 druga odjąć 1 druga to jest 0. Czyli tutaj sobie możemy napisać 0. Teraz przykład drugi. Podstawmy tą wartość, czyli 3 minus 3,5 minus 3,5 odjąć 5, wartość bezwzględna, minus minus 3,5 równa się. To sobie tutaj zetrzyjmy i zaczynamy. Najpierw zamieniamy to, czyli mamy co? Minus, właśnie tak, bez minusa przecież zamieniamy, czyli 3,5 minus 5, to mamy cały czas w wartości bezwzględnej, minus, tutaj opuszczamy wartość bez tego minusa, czyli tego już nie ma, ale ten napisaliśmy. To jest ten pierwszy minus, drugi opuszczamy. Teraz wykonujemy działanie, jeszcze sobie zostawmy to w wartości, czyli to jest minus 1,5 minus 3,5. Teraz opuszczamy tą drugą, pierwszą wartość, ale no drugą dlatego, drugą z tego. Czyli mamy 1,5 odjąć 3,5. Wyjdzie nam liczba na minusie, czyli minus 2. Tutaj nie mamy nic w wartości, tak po prostu wychodzi wynik minus 2. Tutaj też nie ma nawiasu od wartości bezwzględnej, czyli to jest po prostu wynik minus 2. Równaniami z wartością bezwzględną będziemy się zajmować w innej lekcji, którą Wam podlinkuję w opisie. Jeszcze raz Wam dziękuję. Proszę o subskrypcję, lajkowanie i pozytywne komentarze. Na razie.